Witam wszystkich serdecznie na kanale MED MEX TIME. Ja jestem oczywiście Max. Zapraszam Was na wyjątkowego streama. Chciałem Wam dzisiaj dokładnie pokazać, jak się szlifuje, słuchajcie, cegły. Cegły stare, budowlane sprzed kilkudziesięciu lat, które pewnie jeszcze pamiętają. Dużo rzeczy ogólnie one chyba pamiętają, tak mi się przynajmniej wydaje. <clears throat> Sami widzicie, mam odpowiedni strój. BHP jest najważniejsze, ale zanim, słuchajcie, przejdziemy... O, może trochę sobie to... O! Ale zanim przejdziemy do konkretów, a więc chciałbym Wam pokazać już na końcówce praktycznie mojej ściany, jak ja szlifuję starą cegłę, żeby doprowadzić ją do jakiegoś tam wyglądu, żeby później to wszystko ładnie, słuchajcie, wyczyścić, zaimpregnować, to tak chyba się mówi, wyczyścić, zaimpregnować, fugę nałożyć i pomalować cegłę. Dokładnie tak, będzie tu kolor kolorowy, <laughs> a więc słuchajcie, wszystko zajebiście. Ale zanim przejdę Wam dokładnie do tego, chciałem Wam powiedzieć, jak się sprawuje moja konsola PlayStation 5. Mam już dość dużo gier, chyba około 12. Wszystkie, znaczy musiałem oczywiście dokupić sobie twardy dysk zewnętrzny, oczywiście SSD, dedykowany do konsoli PlayStation 5. I muszę Wam powiedzieć, że to zdecydowanie ułatwia sprawę, bo tak de facto wszystkie gry z PS Plus, bo mam oczywiście abonament kupiony już na cały rok z góry, wszystkie gry już mam zainstalowane na twardzielu i sobie grywam. Gram, słuchajcie, w Detroit Become Human, coś takiego tam chyba jest, nie? Ale super, gra po prostu wyjebana. Początek lekko dziwny, ale później to jest po prostu, słuchajcie, mega, mega sztos. Oczywiście mam jeszcze inny gierek. Sobie kupiłem, co ja sobie kupiłem? Co się dzieje z moim internetem i chuj wie, co się dzieje. Nie mam żadnego pojęcia. A dobra, przejdźmy może do konkretów, słuchajcie. Oczywiście ta ściana była zatynkowana starym tynkiem. Oczywiście musiałem to wszystko, słuchajcie, pościągać wiertarką udarową. Zaraz Wam ją <clears throat> dokładnie pokażę. Muszę założyć swoje zajebiste mega rękawiczki. Te rękawiczki, słuchajcie, są chyba najlepsze z koziej skóry. Takich dokładnie używam i muszę Wam powiedzieć, że sprawdzają się w 100%. Wiertarka udarowa. Mam taką Makitę. <laughs> Do zębów jest idealna. Ale dobra, słuchajcie, miesza z tym. Tą wiertarką dokładnie, słuchajcie, ściągnąłem cały tynk. I teraz też przygotowywuję tą cegłę do nałożenia nowej fugi. Żeby fugę nałożyć, trzeba najpierw tą starą usunąć. I tak de facto, tutaj sami widzicie, czekajcie.
O, <laughs> tak będzie lepiej. Tu oczywiście już praktycznie końcówka mi została. Do ściany mam już jakieś parę centymetrów, kilkadziesiąt centymetrów. Stara jest ściągnięta, jeżeli chodzi o Boże, jest późna godzina, nie czaję, nie trybie. Co chciałem ja powiedzieć? O kurwa, ależ to, słuchajcie, niewiarygodne, że zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Dobra, stara jest ściągnięta. I tutaj, słuchajcie, między cegłówkami leży stara fuga. Oczywiście nie trzeba jej ruszać, jeżeli chcemy jej oczywiście wymienić, ale praktycznie wszędzie, gdzie czytałem, wszędzie, gdzie starałem się czegoś dowiedzieć, wszyscy mi pisali, wszędzie pisze, że mniej więcej ten centymetr trzeba tej starej, tych szczelin usunąć, a więc tej starej fugi, żeby po prostu nałożyć nową. Później, jeżeli są takie dość spore jakieś, tutaj może tego, o, tutaj na przykład mam taką szczelinę dość sporą. Tutaj oczywiście najpierw nałożę specjalny jakiś wypełniacz, wiem, że takie są wypełniacze właśnie do cegły, albo też po prostu to tam jakimś tam cementem przywalę delikatnie, nie za głęboko, ale troszeczkę i dopiero na to później będę fugował. <clears throat> I ogólnie, słuchajcie, żeby starą fugę usunąć, trzeba niestety młotem udarowym ją pocisnąć. Odpowiednio oczywiście. Nie jest to może zbyt proste, ale coś takiego mniej więcej to wygląda. Później właśnie następuje, słuchajcie, odpowiedni moment i właśnie chciałbym Wam to pokazać. Już jestem. I teraz, słuchajcie. Od razu mówię, to co ja korzystam, to co ja robię, w jaki sposób ja to robię, to jest tak de facto prób i błędów, a więc próbowałem różnych sposobów. Nie zawsze to wszystko, słuchajcie, jakoś wychodziło. Aha, bo tu jest. O! O, właśnie. Prób i błędów. Przede wszystkim chodziło mi o to, żeby wyszlifować dokładnie te miejsca starej fugi.
starej fugi, lekko pogłębić w odpowiedni sposób, no i usunąć ten cały piasek, który tak de facto z tej starej fugi się zaczął robić, zacząłem to usuwać. I używam do tego celu wiertarki i takiego oto, słuchajcie, takiej szlifierki, zwał jak zwał, jakiegoś włosa szlifierskiego, tak to chyba się nazywa poprawnie. Nie wiem, czy dobrze w ogóle mnie słychać, mam nadzieję, że tak. I co ja robię? Tylko żeby to w ogóle korzystać z tego, słuchajcie, przede wszystkim trzeba założyć naprawdę kombinezon, bo to się sypie wszędzie. Jak tylko dotkniemy, to jest po prostu masakra jedna wielka, więc ja korzystam z mojego kombinezonu, ale również... Gdzie ja to mam? Z takiej maseczki, słuchajcie. Maseczka być musi. Przede wszystkim też musimy mieć założony kaptur. Bo to, słuchajcie, sypie się po prostu wszędzie. Włosy to jest po prostu masakra. Na twarz jak wam walnie taki odłamek, to jest też po prostu nic przyjemnego. A więc, żeby się jakoś tam w miarę zabezpieczyć, no to robimy tak. Robimy tak. I tylko wam zademonstruję, jak to mniej więcej ja robię. Jak widać, jest to dość proste, ale też, słuchajcie, niestety dość niebezpieczne, bo naprawdę, jeżeli nie założycie maski, te wszystkie opiłki starego tynku, tej starej fugi po prostu będzie wam pruszyć w oczy i nie daj Bóg, po prostu może dojść do tragedii. Niestety, tak to wygląda, więc ogólnie bezpieczeństwo BHP należy trzymać. I jeżeli ja już to wszystko sobie ładnie, słuchajcie, poczyszczę, te stare fugi, te miejsca właśnie między cegłówkami, zabieram się już po prostu za czyszczenie, za szlifowanie cegły. I czym ja to robię?
Robię to, słuchajcie, tym. To jest szlifierka firmy ALG. Przede wszystkim najważniejsze, ona ma regulowaną prędkość, więc tak de facto przy szlifowaniu właśnie cegłówki najlepiej sobie tą prędkość wybrać w miarę jak najmniejszą, bo tak de facto tym oto papierem ściernym, jeżeli, znaczy się przy dużych prędkościach po prostu z pewnością uszkodzimy cegłówkę, w sensie takim, że po prostu będziemy ją szlifować i wyjdą nam po prostu różnego rodzaju fale Dunaju. A tego oczywiście byśmy nie chcieli, dlatego też ja... O, coś nie działa. Coś nie jest podłączone. O, jest. Już podłączam. Oczywiście regulowana jest tutaj taka osłonka beznarzędziowa, naprawdę zajebista w ogóle sprawa. Oczywiście jest też również dodatkowa rączka, która jest nam przydatna w jakichś tam innych okolicznościach, na pewno nie w tych, bo tutaj w tych musimy, słuchajcie, mieć praktycznie jedną ręką, żeby ładnie sobie szlifować i ustawić mniej więcej tą tarczę w taki sposób, żeby sobie ładnie papierem ściernym delikatnie przejechać. Chciałem Wam zademonstrować, jak to wygląda po. O! Jest bliżej, jest bliżej. Czy to widać w miarę normalnie? Chuj wie. Teraz to będzie widać? Kurwa, nie za bardzo. Może teraz, gdy będzie po prostu mniej światła. Mamy cegłówkę. Załóżmy tą. No jest ona po prostu nieoszlifowana. I teraz, żeby się pozbyć tego całego syfu, jaki jeszcze na tej cegle, słuchajcie, został, właśnie to jest po prostu mój najlepszy, słuchajcie, patent. I właśnie teraz Wam pokażę, jak to wygląda po.
Jest różnica? Jest różnica, słuchajcie. Gładziutka jak pupcia niemowlęcia. Żadnych kurde tutaj rzeczy, których po prostu nie powinno być na cegle. I tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. No to słuchajcie, ja wam to pokażę na przykładzie, słuchajcie tego. Zobaczcie sami. Na internecie niestety nigdzie nie ma pokazane dokładnie, jak wyszlifować starą cegłę budowlaną, a nie ukrywajmy, że takich budynków z taką cegłą jest naprawdę bardzo dużo. I też no, nie każdy chce na przykład ścianę tynkować, bo ja właśnie chcę sobie zostawić w mojej, właśnie tutaj moim warsztacie właśnie cegłówkę wyczyszczoną, pomalowaną, żeby to po prostu ładnie wszystko wyglądało. Efekt zobaczycie, na pewno Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. A to jest jeszcze druga ściana. Proszę zobaczyć, jakie porównanie. Tak wyglądała tamta ściana, a tak wygląda teraz. Jest pięknie, ładna, gładziutka. No po prostu cud, miód i orzeszki. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że osoby zainteresowane pomogłem, a z pewnością takowe się znajdą, bo jeżeli ja sam szukałem i nigdzie znaleźć nie mogłem, to mam nadzieję, że Wam się uda właśnie wyszlifować, doprowadzić starą cegłę do użytku, choć pracy jest naprawdę zajebiście dużo. I to chyba z tej strony, słuchajcie, wszystko. Sorry, że takie live'y po prostu robię bez sensu, zamiast to wszystko nagrać, później zmontować, ale po prostu nie mam czasu, nie chce mi się i korzystam z dobrodziejstwa techniki na YouTubie, a więc sobie streamuję króciutkie filmiki i jest. Gra i trąbi zespół kombi, słuchajcie. Mniej więcej centymetr, no tak się w miarę staram się trzymać tego centymetra, natomiast są też miejsca takiego grubego, starego chyba tynku, którego po prostu nie da się rady właśnie tą szlifierką na tej wiertarce, tą ściernicą, tak, czy tam chuj wie, z tym włosem takim kurwa aluminiowym, nie, tam stalowym, zrobić i zostawiam. Najważniejsze, żeby przynajmniej gdzieś, nie wiem, z 3-4 mm, żeby było, żeby jak ta fuga, to nałożymy tą nową fugę, żeby ona faktycznie gdzieś tam się trzymała na czymś. <clears throat> Oczywiście to wszystko będzie jeszcze myte, suszone i impregnowane i zabezpieczane i oczywiście malowane. I fuga będzie położona biała, a kolor cegły będzie ceglany, a jest taki kurwa lekko czerwony. Lekko coś będzie. I tyle.
W tym filmiku serdecznie Was pozdrawiam i mam nadzieję, że niebawem się spotkamy na moim kanale w kolejnych filmikach z gier. Choć nie wiem kiedy, bo teraz gram na PlayStation 5, słuchajcie. Muszę Wam powiedzieć, że przesiadka z komputera na konsolę jest po prostu... To jest zupełnie inna bajka. PC-ciarzem byłem, jestem i będę, ale na dzień dzisiejszy, mówię, odłożyłem sobie komputer na bok. Jeżeli chodzi właśnie o konsolę, to jest po prostu coś genialnego. Sobie siedzę, leżę, sobie po prostu kurwa gram. O, na przykład właśnie, nie wiem, FIFA 21. Jak ktoś jest chętny na meczyk, to zapraszam Was serdecznie, piszcie w komentarzach. Z pewnością Wam podam moje namiary, sobie po prostu możemy pyknąć w jakiś fajny wieczór. No, a przy tym też i mój syn się fajnie bawi. Ogarnia kontroler, 4 latka, słuchajcie, kurwa, on po prostu ogarnia kontroler lepiej niż ja. O, gra sobie w GTA 5, oczywiście bez broni, bez zabijania, pilnuje, ale on lubi takie właśnie otwarte światy, że sobie może wsiąść w jakiś samochód, gdzieś pojechać, coś rozwalić, poskakać tym samochodem, pochodzić sobie tam jakimś kurwa kolesiem i tam, nie wiem, pobiegać, poszczelać sobie do drzew i tak dalej, i tak dalej. Więc ogólnie, jeżeli chodzi o konsolę i o mojego syna, to naprawdę jest strzał w dziesiątkę. Oczywiście wszystko jest pod kontrolą, godzinka dziennie maksymalnie i finito. A później tata. Tak mniej więcej od 21 do 23, dzisiaj weekendzik, więc dzisiaj druga, trzecia w nocy może skończę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia.